Właściwym początkiem koru był moment pierwszego procesu rususkiego i zebrania się na korytarzu przed sądem ludzi z, no, w jakiś tam sposób właśnie opozycyjnych wcześniej, więc z jednej strony ludzi, no, którzy mieli za sobą poważne wyroki, tak jak właśnie Jacek Kuroń, z drugiej strony ludzi, którzy ewentualnie wyroki marcowe, z drugiej strony ludzi właśnie z dwóch też aktywnych, środowisk z Klubu Inteligencji Warszawskiego, Klubu Inteligencji Katolickiej oraz z takiego rzeczywiście zbuntowanego, niezależnego środowiska hercerskiego z Czarnej, czarnej Jedenki. Komitet powstawał jako czapka nad dużym, poważnym, nieźle zorganizowanym przedsięwzięciu polegającym właśnie na Zorganizowanym docieraniu, odkrywaniu do koła trzeba dotrzeć, dotrzeć, docieraniu do ludzi. Niezwykle ważne w moim przekonaniu to praktycznie zadecydowało o tym, że w tym momencie KOR powstał, że ta okazja została wykorzystana. Była taka właśnie inicjatywa Antka Macierewicza, który. No, w obliczu takiej sytuacji, w której wiadomo było, że y, potrzebna jest pomoc dla rodzin, no, wpadł na pomysł, żeby tą pomoc dostarczali harcerze z Czarnej Jedynki, co pozwoliło nadać pewien taki organizacyjny rozmach y, tej akcji pomocy. I uparł się, żeby to robić już od razu w lecie, w czasie, kiedy, no, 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 kiedy wszyscy rozjeżdżają się, kiedy prawie nikogo, nikogo nie ma. Ten pomysł pomocy wisiał w powietrzu, bo zupełnie niezależnie od, od nas, takiej pomocy dostarczał Bogdan Borusewicz z środowiskiem wychowanym przez Ludwika Wiśniewskiego w Lublinie i w Gdańsku. Niedługo po czarnej jedynce do Ursusa trafiłby Henryk Wujec, człowiek instytucja, który po prostu no, sam zrobił połowę tego, co, co wszyscy. Z jednej strony to jest w pewien sposób właśnie no idea, na którą przyszedł czas dla której były warunki. Władze zapracowały na nią, rozprawiając się wcześniej osobno z robotnikami i, z, i ze studentami. Ten odruch działania wspólnego był, był y, bardzo y, mocny. Z drugiej strony jest tak, że y, tak naprawdę te środowiska opozycyjne jakby nie były nieliczne, były do tego przygotowane. To znaczy właśnie ludzie mieli pewne doświadczenie organizacyjne z wszystkich tych, tych środowisk. Tyle, że dopełniła tego właśnie no, taka szarża antka y, Wiczak, który się uparł, żeby tą tą akcję zrobić, zrobić wtedy. i ja myślę, że ona tak naprawdę zadecydowała o tym, że komitet powstał.